Witam was serdecznie. Z tej strony wasz ulubiony youtuber. Dobra. Nowy, nowy rok. Stary ja. Moi drodzy, w tym roku będę miał trzydzieści lat. Eee, kurwa. <laughs> Jebać już ten rok, kurwa. Ja już zamawiam grób i się tam wpierdalam. Dobra, już odpalam audio, wideo. Powiem wam, wczoraj był fajny dzień. Nie było y, streamów Sylwestra, bo szwagier mnie w chuja zrobił. I mieli gdzieś pojechać po dwudziestej drugiej, ale jak żeśmy zaczęli chlać, to byliśmy już potem zmęczeni po dwudziestej drugiej. <laughs> No i cóż, yy, tak wyszło, kurwa. <laughs> Piłem cztery różne wody. I ja, ja, ja jestem w szoku, że nie żygałem w ogóle, nie? Powiem wam, jest naprawdę, kurwa, w szoku, że nie żygałem. Przy, przyszedłem o pierwszej trzydzieści, dalej strzelali w chuj, pies nie chciał wyjść. I, i trzydzieści minut z nim walczyłem, żeby w ogóle wyjść na dwór. I mówię, pierdolę to, ja też byłem zmęczony, to chuj, nie? Trudno, dzisiaj nie będę pił. Wiem, że mam zaległe yy, szoty, ale jak dzisiaj zobaczę wódę, to pozigam się, kurwa, automatycznie. Nie chcę widzieć wody. Przez dwa trzy dni dajcie mi, kurwa, spokój z jakąś wodą, bo ja pierdolę, po prostu nie chcę. Wczoraj wypiłem tak. Yy, ze, ze szwagrem i z siostrą wypiłem tak wczoraj. Tam było Zbożowa, potem był Pan Tadeusz, potem był Wyjebongo i na końcu Żytnia. I mówię, ja pierdolę. Już miałem taki helikopter, kurwa, pod koniec. Ale pamiętam wszystko, nawet jak szedłem, szedłem do domu, nawet jak byłem z psem, więc... No, ciekawa to była bomba, ciekawe przeżycie. Nie chcę tego ni nigdy. Teraz dodali tego newsa, ale przecież są już serwery tymczasowe. Co, nowe serwery tymczasowe będą? Patrzcie. Co z moimi oczami, a co z nimi? O, patrzcie, co to kurwa jest? To jest news pierwszy pierwszy. Super event i pełna akcji przepustka bojowa czekają na ciebie na nowych serwerach tymczasowych. Ale to jest reklama, ale te serwery to już są przecież. To, to, kurwa, nie rozumiem. Nie rozumiem Gameforge'a w chuj, nie? Więc wydaje mi się, że im to nie oddaje. Tak, tak przypuszczam. No bo czekajcie, cofnę. No nie ma, no jest tylko Ruby. Potem jest y, item shop y, ogólnie. No i, i to. Nie, nie czaję. Dobra, chuj, chuj w Gameforge'a.
Daj mi kurwa te talizmany szczęścia, ty kurwo. No ale chodzi mi o te dobre nagrody, bo... Znaczy no Wayne to nawet dobra nagroda. A to co za koło? Co tu można wygrać? Syf, syf. No... Mm. Nuda, powiem wam szczerze. A tu sześćdziesiąt dni rytualny. Nuda. Chociaż... No nie masz tego syfu, uber syfu, nie? To by mi się przydało, powiem wam, bym miał więcej, jak, znaczy nie, w sumie, jak mam pieśń radości, nie, nie potrzebuję tego peta, jebać, nic nie mówiłem. Dobra, reset, moi drodzy, i teraz nie będzie możliwość, no kupienia to może będzie i wygrania, ale nie będzie już możliwość y, potrojenia, te, nie wiem, czy pamiętacie, w tamtym roku, w połowie pierwszego roku, y, robiłem koła, gdzie można było razy trzy, razy cztery y, y, punkty zrobić, nie? Koniec z tym kurwa, bo aktualnie ktoś tu ma pół miliona punktów. Patrzcie, pokażę wam. Gdzie? To kurwa przez moją głupotę pierdoloną. Więc yy, trudno. To wypierdalamy. Dobra, reset punktów. Na razie wszyscy mają, moi drodzy, po zero. I reset godzin też. Nie ma już nikogo. Nie ma w ogóle... Yy, nikt już nie ma punktów, ani nie ma nie godzin. Teraz zaczyna, zaczynamy od początku yy, oglądanie i nabijanie. Nie, nie, nie działają ci, wam komendy, bo nie macie punktów, a żeby komenda działała, wam zabiera dziesięć punktów, więc aktualnie bot jest zbędny. Poczekajcie z dziesięć piętnaście minut i da te punkty. Więc dzisiaj yy, jedziemy od nowa. No, kolejny kurwa, kapeć. Zrobił dziesięć y, punktów po to, żeby je przepierdolić, żeby sprawić, że ma dziesięć punktów, nie? Czyli miałeś dwadzieścia, a teraz masz, teraz masz dziesięć. <laughs> Tak jakby kurwa, tak jakbyście mieli automat, o, tak, tak jakbyście płacili y, za każdym razem, kiedy sprawdzacie, ile macie kasy na koncie i wam zapierdalało to, co macie na koncie, kurwa, nie? W sensie, no, super. Mam nadzieję, że wejdzie aktualizacja w tym roku, która sprawi, że yy, ulepy z Alastora tak samo będziesz mógł wydropić z mapy normalnej i przestanie być kurwa monopol, nie? Od tych Januszy pierdolonych z Turcji. Bo mnie to wkurwia po prostu, że yy, nie możesz wydropić tych ulepów, bo klucze lecą z bossów, gdzie jest siedmiu szamanów, którzy mają kurwa wachlarz plus piętnaście nawet zrobiony. Tylko po to właśnie, żeby zbijać tego bossa, nie? Albo ci napierdalać z tego wachlarza z umów. No i co zrobić? Gówno możesz zrobić, więc no mam nadzieję, że Gameforge dojdzie, kurwa, do tej myśli, że jednak lepiej, żeby te bronie i te E Q były bardziej dostępne. I wydaje mi się, że to jest co zrobione ze, co ze zbroją, to jest fair, nie? Bo jesteś chujem i plackiem, tak jak ja na przykład nie, nie jestem w stanie zrobić tego dungeona, ale jak będę miał trochę lepszą postać, już mogę postawić autołowy i sam te ulepy zrobić, wydropić i kupić jakąś zbroję plus zero i sobie to wkuć. Jedyny koszt, jaki ja będę miał, to w sumie są magiczne kamienie rytualne, bo to jest doszczęść te ulepy. I tak powinno być z bronią. Nie widziałem, ale dziękuję, że powiedziałeś mi, bo mam ślizg dupy teraz, nie? Ale jak widzisz, to są tacy ludzie z fartem, nie tak samo jak ci ludzie w Ameryce, co stoją, yy, taka historia jest, yy, jakiś typ chciał kupić zdrapkę na ten Super Bowl, czy Bowl, jak tam się czyta, gdzie do wygrania było, nie wiem, chyba miliard prawie, czy tam ileś set milionów. No i jeden koleś był kulturalny, przepuścił babcię, ona też kupiła ten kupon i właśnie ona wygrała, a nie ten typ. Ta, leży teraz w kiblu, bo się przestraszył fajerwerków, ktoś niedawno strzelał przed blok blokiem blisko, a były okna otwarte, to jak pierdolnęło, to jakbym na Ukrainie mieszkał, kurwa, przy linii frontu, nie? Coś takiego w sumie. Więc no, w kiblu se poszedł, leży tam. Nie będę go wyciągał na siłę, bo to nic nie da. Ale i tak wczoraj, powiem ci szczerze, miałem problem, żeby wyjść z nim kupcie zrobić, nie? Wow. Mówię, on się fajerwerków nie boi. Nie boi się hałasu, ale no jak, wiecie, dużo się dzieje na, na, na niebie, to dostaje pierdolca, nie? Ja wczoraj w ogóle miałem sytuację, idę sobie z psem w parku i nie wiem, czy ludzie są już a tak, aż tak biedni, ale jak ktoś w parku robi sobie Sylwestra, tam parę ekip widziałem różnych, więc dużo ludzi nawet chyba tak spędzało. No ciepło było nawet, chyba dziesięć stopni, albo jedenaście było około dwudziestej drugiej. I, I jakieś dwie najebane laski ewidentnie do mnie podchodzą i czy mogą pogłaskać pieska, ale widziałem, że jedna ma ten takie dziwkars, dziwkarskie rajstopy, to są takie, no ale oczka ma, nie? Ja mówię, lepiej nie, no bo będziesz miała po tych leginsach, nazwałem, nie? Ona się zaśmiała. No mówi, nie, nie, dobra, dobra, no i zgadnijcie, co się stało, kurwa, nie? Jak pies skoczył na nią swoimi pazurami, to wydaje mi się, że już do kosza musiała to wyjebać, nie? Ale chciała, to ma, nie? No przyciąga, nie tylko laski, bo większość ludzi w sumie, nie? Nietypowy pies po prostu. Ładny taki, wiesz, wygląda jak lis, ma słodką mordkę, No i gryzie. Nie wiem, czy pamiętacie te gazetki, gdzie nikt nigdy nie kupował wszystkich, żeby mieć taki model, że trzeba kup- kupować gazetki po dziesięć złotych, nie wiem, chyba przez całe trzy lata, żeby złożyć model na jakimś czołgu albo jakiegoś superbohatera, że w częściach, nie? Że każdy numer to kolejna część. Najlepsze, że pierwsza, pierwsza to była jakiś żagiel albo jakieś gówno, nie? A potem i tak każdy miał to w dupie. A potem tak, jak sobie to policzyłeś, to ile, po ile to yy, wychodzi, to by wyszło pięć razy drożej niż jakbyś kupił ten model na, na, na normalnie u producenta, nie? Więc no. Ja pamiętam, jak kupowałem mangę Dragon Ball. Ona wychodziła często czarno-biała i sobie kolorowałem z ludów. Jak jeździłem pociągiem albo coś, nie? To były czasy, kurwa. Dragon Ball. osiem dziewięć lat i się czytało, nie? Czytało. R T L? To chyba leciało? R T L? No dobra, Furion, wiesz o czym powiedziałem. Już musiałeś poprawić, skurwysynie. No mam. Mam te tazosy, pokazywałem wam ostatnio przecież. Ostatnio, no parę miesięcy temu. Noworoczne. Bardziej was oskamować na kasę, yy, mieć wszystko w dupie i pierdolić tą surę, nie ładować w S M. Dobra. Yy, nie przepaliłem się. Żadnych nie mam. W sensie, jedynie moje postanowienie noworoczne to jest yy, wrócić do tematu siłownianych, nie? Wrócić do ćwiczeń regularnych i tak dalej. Ale nie spadłem dużo z mięśni, powiem wam szczerze. Mimo że nie ćwiczę już dwa miesiące prawie, to dalej mam tą samą siłę prawie. Dobrze, że ja na bombie nie byłem jak pan Marcoń, nie? Ten to kurwa spadł jak chuj, powiem wam szczerze. Dobra. Yy, trzy razy dla Never Lucky, trzy razy dla Furiona. Za długo się kręci, czekajcie. Jeden, dwa, trzy. trzy K S M dla Never Lucky oraz Furion. Jeden, dwa. To źle wpisałem coś? Nie. Trzy. No to bo trzy K S M. Ciao, kurwa, ciao. To lecimy. Rec. Jeden, dwa, trzy. Kurwa, same S M, nic ciekawego tu nie ma. Rec. Proszę bardzo, typie. Masz. Dwa, trzy.
PogChampik dwieście I Q widzę.
Furion.
Napisz komu...
czterdzieści osiem złotych.
Znaczy ty masz moda, se zmutuj kogoś, kogo chcesz.
Wyzeruję se te złotówki, bo już potrzebne.
Obojętnie kto. Ale modów nie możesz, to ale ja mogę. Dzięki, dzięki. Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem,
PogChampik dwieście I Q widzę.
dziewięć, dziesięć.
Siema Eni. dwanaście złotych.
Dobra.
Cześć.
Furion. dwanaście razy.
Dwa. O, dobra. Czekaj. Wybrałeś już kogoś? Trzeba mnie lecieć, lecieć dalej, kurwa. Nie wiem, wybierz sobie jakiś nick, a ja będę sprawdzał. Pierdolej tych modów. Psycho wyjeb, ale on się spłacze, jak przyjdzie. Się upewnię, że nie ma. Nie ma, dobra. Szkoda, że go nie ma, bym się śmiał z niego. Dobra. Zapisz. Dużo ludzi do wyjebania. Podoba mi się to koło. Dobra. Yy, jeden K S M i tam było wyjeb moba, mo, moda. No, paru G modów muszę wyjebać, bo się nie pojawili ostatnio. dziesięć razy jeszcze. jeden, dwa, o, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. A po co? Noworoczne koło. Siema Eniu, chcesz kogoś zmutować? Mo, nie, może kogokolwiek możesz zmutować. Kurwa mać, ale tu będzie kręcenia kołem w tym roku. Jeden, dwa. O, pan, kto to wysłał? Fo, fo, Fomfny, możesz zbanować kogoś, nie może być to ani moderator, ani sponsor. I żeby się odbanować, musi wysłać piętnaście złotych. Więc wybierz sobie, kogo chcesz zbanować. Nie musisz, możesz wybrać, nie musisz, możesz sobie zostawić, ale to musi być dzisiaj. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobra, tam było, zaraz komuś moda wyjebiemy, ale fajnie.
czterdzieści złotych.
Nowa morda na streamie, wow. Może się wybije w tym roku i będę popularnym streamerem.
Uśmiechnięta buźka.
Tak, kurwa, mój stary. Dobra. Eee, kurwa, może pójdziemy na tą hydrę w końcu. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem,
Pokczampik dwieście I Q widzę.
osiem, dziewięć.
Neverlucky.
Yy, Nenukę, jak chcesz kogoś zmutować, to napisz nick, to zmutuje każdego, każdego, może być to nawet moderator.
dwadzieścia złotych. Daj jeszcze.
dziewięć tysięcy S M. Yy, pięć razy dla Neverlucky. Yy, za, wybierzesz Neverlucky. Kurwa, jaki krzot! I moda komuś wypierdoli. I wygrał S M. Zabawa dobra? On nie ma G-moda? Nawet nie wiem. Nie, nie ma. Jebać chuja, kurwa. Nic nie płaci, pierdoli. Nie wiem, jego konto nie pozwala na donaty. To chuj w, chuj w niego, dobrze, dobrze. Do, do, dobry wybór. Plus, plus jeden, plus jeden. <laughs> Kurwa jebane tapetę se gryzł w przedpokoju. Tak słyszałem, coś wyrywa, mówię. Albo bawi się zabawką, ale mówię, to musi być tapeta. Jebaniec, kurwa, pierdolę. Niech mi rozjebie całe mieszkanie, kurwa, będę mieszkał pod mostem. Ale nie ja ci zabrałem moda, tylko Neverlucky. No zalosuj w kole, Neverlucky chyba nie ma G-moda. Nawet nie wiem, czy ma. Nie widzę go, nie ma G-moda. Zalosuj w kole i sam mu wypierdol tego moda. Jaki jest problem? Jebany, kurwa, w Norwegii pracuje, a żuli, kurwa, żeby dwie dychy wysłać. Progres jakiś na postaci, jak Furion przyjdzie do Polski. <laughs> X D. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Można komuś wypierdolić moda. To była dobra. Dawaj, w koło. Jebany, patrzcie, kurwa, ale kopiuje S M-y. A się skończy, kurwa, w końcu. Wygrywanie. Pokaż Akitę, nie chce mi się. A kupiłem Football Managera. Tak jak zbierałem i obiecałem, to kupiłem. Myślałem, żeby w ogóle pograć na streamie, ale raczej to nie będzie watchable, nazwijmy to. Bo pewnie wielu z was nie ogarnia tej gierki. W ogóle używacie niki na YouTubie? Kurwa, ktoś mi w ogóle Sabala zajebał, nie? Ja nawet nie pamiętam, y, jaki ja mam nick ustawiony na kanale. Sabalski ja mam. Ja, ja ustawiłem nick Sabalski, czyli moje nazwisko, nie? A Sabala mi ktoś zapierdolił, kurwa. Chuje zjebane. Ale niech będzie. Cześć, twój nick został zarezerwowany, twój nick to Sabalski. A wy jakie macie? Że teraz załóżmy, jak chcecie moje filmy wyszukać, nie musicie yy, wpisywać nie musicie wpisywać mojego kanału, w sumie to tylko małpkę i Sabalski, nie? Małpka, wyszukiwarkę Sabalski. Nie, no nie działa to. To to kurwa, co? Nie zrobi tego jeszcze. To na chuj. Nie, nie, rozum, nie rozumiem, na chuj ten nick jest w sumie. Co, jak to się niby robi? A, że youtube kropka com slash Sabalski. Wow, ale to u, po, polepszyło tę sprawę, no. Ja do czołgu się nadaję, bo jestem niski i dosyć mus muskularny, no to... No to yy, będę tym ładowniczym, kurwa. Metr sześćdziesiąt dziewięć. Ja pierdolę. Ja też mogłem w chuja polecieć i powiedzieć, że równo metr siedemdziesiąt. Kurwa, ale raz człowiek był szczery, bo chciał być fair względem widzów i do końca życia będą to wykorzystywać, kurwa, nie? Nigdy więcej. Ja będę kłamał. Ja będę mówił, że mam małego penisa, a tak naprawdę skłamałem, bo mam giganta. <laughs> Ale to chyba w ten sposób nie zadziała. <laughs> A, albo w drugą stronę, mówię, że mam małego, to mam mikrusa, a ja mam samego napleta tylko. Taki kurwa jestem. No nigdy nic nie paliłem, kurwa. Ja pochodzę z bogatej, normalnej rodziny. Brat siedzi, inny siedział, ojciec te... <laughs> Ojciec alkoholik. Nie dostałeś kubka? Pogadam. Nie, nie, nie gadałem z tą firmą. No, między świętami on, oni robili remanent, więc wiedziałem, że nie wyślą nic, bo no zawsze tak jest zapierdol w każdym sklepie. Zaraz z nimi pogadam, żeby to, żeby ruszyli dupy. No, przypominam, że tam chyba z pięć kubków zostało, można sobie zamówić, jakby co. Dobra. Ja spierdolam, fajnie było. Do później, bo w sumie już jest poniedziałek. Na razie ma.